Dziś będzie na temat spadków, czyli o tym, co może wydarzyć się w przyszłości. To, co może być absolutnym przeciwwskazaniem do złożenia wniosku o upadłość konsumencką w danym momencie. Procedura upadłości konsumenckiej składa się z dwóch etapów. Pierwszy etap to jest od czasu, od dnia postanowienia sądu o przyznaniu nam upadłości konsumenckiej, gdzie do sprawy wchodzi syndyk, i drugi etap zaczyna się wtedy, kiedy mamy prawomocnie ustalony plan spłaty wierzycieli. Jednym słowem, całość postępowania kończy się wtedy, jeżeli spłacimy do końca ostatnią ratę wynikającą z planu spłaty wierzycieli. Cały czas w tym okresie jesteśmy w postępowaniu upadłościowym. Może to potrwać nawet siedem czy osiem lat, łącznie z tym okresem pierwszym. Jak pewno Państwo wiedzą, plan spłaty wierzycieli jest określony przez stałą kwotę, stałą miesięczną ratę, którą płacimy na rzecz wierzycieli. Z tym, że to nie jest tak, że ta stała rata nie może się zmienić. Jest jeden przypadek, który właśnie dzisiaj będzie omawiany. To jest właśnie kwestia spadku, który może trafić do nas w złym momencie.